BioKey Bluetooth. Parowanie urządzenia z telefonem komórkowym. Na przykładzie Bluetooth Insight zademonstrujemy, jak prosto i szybko możemy dodawać telefony komórkowe użytkowników do systemu. Na wstępie należy aktywować funkcję Bluetooth na telefonie komórkowym. Parę sekund dotykać symbol Bluetooth na płytce urządzenia, do momentu aż czerwona i zielona lampka L E D zamigają. Wtedy puścić. Na telefonie komórkowym należy znaleźć opcję urządzenia i połączyć z Bluetooth. Jako kod należy wprowadzić dziesięciocyfrowy PIN code, który znajduje się w opakowaniu Bluetooth. Jeśli telefon komórkowy zostanie rozpoznany, zapala się zielona lampka L E D. Telefon komórkowy jest teraz uprawniony do otwierania drzwi. Aby otworzyć drzwi, należy krótko dotknąć symbol Bluetooth. Jeśli zmienimy funkcję na bezdotykową, drzwi otwierają się w momencie zbliżenia się użytkownika z telefonem komórkowym. Bluetooth może być montowany również w wersji ukrytej, na przykład w puszce podtynkowej, przez co staje się niewidoczny.